Witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu PBG Basket Poznań Zastal Zielona Góra, zakończonej wynikiem 90-77 dla drużyny z Poznania. Są z nami trener Zastalu Zielona Góra Tomasz Jankowski oraz zawodnik Zastalu Zielona Góra Marcin Sroka. Proszę trenera o krótki komentarz.
Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie. Przede wszystkim chciałem bardzo pogratulować zespołowi z Poznania. Dzisiaj zagrał naprawdę bardzo, bardzo dobre zawody. Był zespołem dużo lepszym od nas w dniu dzisiejszym. Chciałem bardzo podziękować kibicom, którzy tak w takiej ilości przyjechali tutaj wspierać nas do Poznania. W dniu dzisiejszym niestety nie mamy radosnych min. Przegraliśmy kolejne spotkanie w stylu, jaki nie powinien się nam zdarzyć, jeśli chcemy rzeczywiście bić się w tej lidze i piąć się pomału w górę tabeli, to no nie możemy sobie pozwolić na takie spotkanie. Abstrahując od tego, że na pewno, co powiedziałem przed chwilą chłopakom, zostawili naprawdę dużo zdrowia i serca na parkiecie. Tego myślę, że nie można nikomu odmówić. Walczyliśmy, chwytaliśmy się różnych możliwości, natomiast według mnie w dniu dzisiejszym okazał się najważniejszy początek spotkania. Nie wiem, czym to było spowodowane, bardzo się motywowaliśmy w ostatnich dniach. Natomiast rozpoczynamy mecz od dwóch strat, a przede wszystkim najbardziej mnie bolało brak zastawienia. I to właśnie było na początku spotkania, w pierwszej połowie spotkania najwięcej tych zbiórek nam ukradli, bo tutaj zgodnie ze statystykami 12 zbiórek to jest dużo, natomiast w pierwszej połowie było ich aż 8, także nie wiem dokładnie, ile było w pierwszej kwarcie, natomiast no, pierwsza kwarta przegrana 26-20, 26 punktów to jest dużo, dużo za dużo. Pozwoliliśmy na zbyt wiele zawodnikom trenera Bogicewicza. Następnym takim mankamentem, który dzisiaj był widoczny, to była słaba gra 1 na 1. Przegrywaliśmy zbyt wiele takich pojedynków, po których oczywiście Pomagaliśmy sobie, była pomoc, jedna, druga. Natomiast na pewno ten początek spotkania też zawodnicy z Poznania byli rewelacyjnie usposobieni rzutowo. W pierwszych 20 minutach 7 razy za 3 punkty, to naprawdę jest bardzo dobry wynik. No i powiem szczerze, że od zawodników, od których no nie do końca się tego spodziewaliśmy. Wiedzieliśmy oczywiście, jakim duetem jest silnym Micic z Kuligiem. Natomiast tutaj na pewno wielkie brawa dla Mateusza Bartosza, który wciąż poszukuje, myślę, swojego miejsca w polskiej lidze. I dzisiaj zagrał naprawdę bardzo fajne spotkanie. To wszystko. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Marcina Srokę o komentarz.
No, powiem tak, też tutaj jak trener zaznaczył, chciałbym podziękować kibicom. I od siebie mogę powiedzieć tylko tyle. No, na pewno chcielibyśmy przeanalizować i przede wszystkim zbiórki w ataku. Na atakowanej tablicy przegraliśmy, gdzie drużyna przeciwna zebrała 12 piłek i ponawiała po raz kolejny akcję, więc to myślę, to był jakiś klucz do sukcesu drużyny przeciwnej.
12.
Tyle, z mojej strony tyle. Ja na pewno chcielibyśmy zobaczyć ten mecz z trenerem, przeanalizować, jakie błędy popełniliśmy.
Dziękuję. Zapraszam do zadawania pytań.
Panie trenerze, pan powiedział, że początek meczu mocno wpłynął na cały przebieg i postawę pańskiego zespołu. To znaczy, ja rozumiem, że nie wiem, ten początek was, nie wiem, jakoś załamał, zdołował i już się nie mogli dźwignąć koszykarze, bo nie do końca rozumiem.
To ja nie rozumiem, czego pan nie rozumie, panie Jacku.
No nie, no w jaki sposób sam początek wpłynął na...
No rozpoczęliśmy od dwóch strat w ataku, tak?
Mhm, jasne. Mhm.
I rozpoczęliśmy od braku zestawienia kilkukrotnego. No, zrobiła się przewaga, która potem się okazała nie do odrobienia. No ta pierwsza kwarta 26-20 to było największe prowadzenie, znaczy tutaj patrząc na kwarty. Potem już tak źle nie było. W trzeciej kwarcie też 5 punktami, ale myślę, że źle weszliśmy w mecz po prostu, który ustawił. No też gra się 40 minut oczywiście i walczyliśmy 40 minut. Natomiast myślę, że jeśli byśmy zaczęli go inaczej, to na pewno grałoby się trochę łatwiej.
Trzecia porażka wasza z rzędu, człowiek się zaczyna zastanawiać, czy to jest jakaś w tej chwili dół, kryzys, nie wiem jak to nazwać, czy to są zupełnie inne mecze, inaczej oceniać, czy jednak w związku z tym, że są trzy z rzędu, to jako całość powinniśmy traktować, że coś się dzieje nie tak z Zastalem.
To znaczy powiem w ten sposób. Na pewno musimy poważnie podejść do tego tematu, bo czasu nie ma zbyt wiele i chcemy jak najszybciej jak gdyby wrócić na tą ścieżkę zwycięstw. Natomiast analiza na pewno szczegółowa będzie tych ostatnich trzech meczów. Natomiast ja powiem w ten sposób.
Mecz w Kotwicy no, był prawie, tak? Prawie robi wielką różnicę, ale wydawało się, że nie można tego przegrać. Do 39 minuty graliśmy bardzo dobre zawody z silnym, jak się okazuje, u siebie przeciwnikiem. Mecz środowy z Treflem Sopot, no, też w mojej ocenie był dobrym widowiskiem, to przede wszystkim, ale i pozytywnie oceniamy ten mecz. Tak? Po meczu pozytywnie go ocenialiśmy we własnym gronie, w klubie i ze sztabem szkoleniowym. Dlatego, tak jak powiedziałem, na pewno będzie czas na analizę, ale tutaj bym jednak szedł tutaj w tą stronę, że to był pierwszy nasz tak słaby mecz na pewno od jakiegoś czasu, od czasu porażki z ŁKS-em.
Jeszcze tylko jedno pytanie o Waltera Hodge'a. Czy według Was powinno być przewinienie umyślne na nim, czy to techniczne z kolei na nim wybiło go z rytmu, że już jakby mentalnie musiał się długo, że tak powiem, wracać do swojej dyspozycji?
Walter bardzo, bardzo jest ekspresywnym zawodnikiem i emocjonalnie podchodzi do wykonywanego zawodu. Jeśli sędzia nie zakwalifikował tego przewinienia jako umyślne na Walterze, no to na pewno nie powinien tak Walter reagować. Tak? No, wiemy wszyscy, że te przepisy się zaostrzają właściwie z sezonu na sezon. I takie zachowanie, no, euroligowy w końcu sędzia, jeden z najlepszych w Europie, w Polsce, sędzia Ziembicki, stwierdził, że tak się nie można zachowywać i rzeczywiście no, wydaje mi się, że to też jest część gry, te emocje, negatywne emocje trzeba jednak no, dusić w sobie, tak, do pewnego momentu, bo później rzeczywiście są problemy.
Są jeszcze pytania? Skoro nie ma, to bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Bogicewicza oraz zawodnika Mateusza Bartosza oddaję głos trenerowi.
Przede wszystkim gratulacje zawodnicy na swoim, muszę pogratulować, że są wytrzymali, choć jest była presja, tyle porażki pod rząd i da smo jednak po takom pechowom meczu sa Śląskiem uspeli dzisiaj jeszcze lepiej zagrali. Myślę, że początek meczu je bio bardzo udany z naszej strony. Teraz mówiąc, da su chłopacy przede wszystkim u ataku pokazali, da możemo grać spokojnie, da se czeka dobra sytuacja rzuta i da nam taka igra, spokojna gra je podala tak naprawdę ten ritam, że smo wychodzili na prowadzenie. Teraz szczęście zawsze dopisze, u sensu dobrze, da Jakub Żeński trafi jedno tylko, ale kada trafi, Dwie albo trzy pod on, to naprawdę. Chłopak ma kwalitet rzuta z dystansu, to ima na kogo. Także mislim da jednakowo treba razwijać i ten element i element gry pod koszem z nim. Także tam na celo szczęście dzisiaj Walter Hodge je trafił 20 punktów, ale to pod koniec jest, kiedy już mecz był tak naprawdę skończony. Mislim da smo imali dobru postavu odbrane na njemu, że smo mu utrajali penetrację do końca, da smo tu bardzo dobrą odbronę zrobili. Co mówiąc, idziemy na następny mecz na Turowa i że teraz nie będziemy formu i znowu stracić. Dziękuję.
Dziękuję. Oddaję głos zawodnika. Proszę.
No, przede wszystkim się cieszę, że wreszcie mecz jest wygrany. I to z tak dobrym przeciwnikiem, jakim jest Zastal Zielona Góra. Ostatni mecz ze Śląskiem niefortunnie, może troszeczkę z braku doświadczenia. W końcowych minutach dogrywki został przegrany. W tym meczu pokazaliśmy znowu, że potrafimy walczyć. Cały tydzień się przygotowywaliśmy pod drużynę przeciwną. Ćwiczyliśmy różne elementy i w defensywie, i ofensywie. Oglądaliśmy wideo szczegółowo na każdego zawodnika. Widzieliśmy, co drużyna przeciwna gra, jaki poziom prezentuje i wydaje mi się, że w dzisiejszym meczu pokazaliśmy, że potrafimy grać przeciwko takiej drużynie i wykonaliśmy plan, który trener założył i mecz jest wygrany.
Panie trenerze, pan w środę mówił w czasie meczu Zastalu, że Zastal niewiele stracił na odejściu Ganiego Lawala. No chyba dzisiaj po grze Zastalu pod koszem zmienił pan zdanie na ten temat.
Chcete moju naprawdę opinię bez polityki, bez zero. Da znači powiem to što mislim. Mislim da ste dostali dobrog zawodnika, który bardziej będzie mógł współpracować z zespołem i będzie pomógł zespołu.
Mhm.
Teraz mecz nie više, u sensu drugih rzeczy, przyczyna, także ja o tome nie będę aż bardzo komentować. Mislim, że malo se hierarchia tego zespola tak naruszyła odejściem Lawara i to będzie problem, jak trener to będzie ustawiać. Inače, to je nadal bardzo dobry zespół, z dużo opcji w ataku, sa zawodnicima, którzy też dobrze bronią.
Mhm.
Ja mislim da Zastal niedługo wejdzie na swoje. To je moje stanowisko.
Mhm.